Dzień dobry, zapraszam na unboxing gry Evenfall, którą w Polsce wyda wydawnictwo Rebel. Grę otrzymałem właśnie od wydawnictwa Rebel, za co serdecznie dziękuję. Tutaj mamy coś do naklejania oraz instrukcja. Instrukcja ma dwadzieścia stron i nie jest aż taka długa. Pięknie ilustrowana. Dobrze, mamy kartoniki do wypstrykiwania. Mamy tutaj planszetki klanów. Klany sfery, krzyża, ciernia i, i gwiazdy. Mamy tutaj też żetony surowców, księga, mikstura, zioło, katali- czterdzieści cztery katalizatory, awers sierp, rewers kula, czyli takie dwustronne. Mamy znacznik pierwszego grata, trzeba cztery żetony punktów zwycięstwa. No i cztery liczniki many, tak? To te takie okrągłe, które będziemy musieli złożyć. Ok, wcześniej mieliśmy trzy plansze regionów, teraz mamy plansza z torami punktów zwycięstwa i many oraz planszetkę tomy. Tutaj są do tych obrotowych liczników many elementy. Tak jest i mipelki. Co my tutaj mamy? szesnaście znaczników po, w czterech kolorach. Tak, takie okrągłe, czarne, niebieskie, żółtawe i czerwone. Tutaj mamy, to są mędrcy, te, takie podobne do krasnoludków, to są mędrcy. szesnastu mędrców mamy, w sumie po czterech w każdym kolorze. I te takie z prostymi kapeluszami to są wiedźmy. Też jest szesnaście ich i mamy ich po cztery w kolorze. Zioła, księgi i mikstury. Tak? Pomarańczowe to są księgi, czerwone mikstury i zielone zioła. To są takie surowce w tej grze. Mnóstwo woreczków. O, tak więc jak, jakiś reboxing bez insertu innego to nie będzie miał sensu. No i dobrze, dwie talie kart zafoliowane. Będziemy otwierać. Tak, to są karty rytuału. Na przykład kielich transmisji, zwierciadło dżina. U góry z lewej strony mamy koszty. Na dole pod spodem są punkty zwycięstwa. No i jak zwykle efekty, słowa kluczowe, nazwa i tak dalej. Tak.
Można sobie przeglądać, ilustracje są bardzo ładne, aczkolwiek nie jest tak, że wszystkie są unikalne, bo jest kilka ilustracji powtórzonych. O, mamy kota i tam jakieś marionetki i inne elementy. Ilustracje są bardzo fajne, klimatyczne, a karty są wykonane z takiego mał-, mniej śliskiego materiału. No, to może mieć znaczenie dla tych, co nie koszulkują. Druga talia. Zobaczmy, co będzie w tej drugiej talii. Tutaj mamy po rewersie da się rozpoznać inne karty. Są to karty miejsc mocy. No i one mają na górze mają nazwę, pod spodem symbol magicznego kamienia i one się tym właśnie różnią często tylko, ponieważ ma, na przykład mają taką samą ilustrację, ale ten symbol magicznego kamienia jest inny. Z prawej strony u góry symbol zbierania plonów, no i na dole niżej plony, tak? Nieraz mamy jedną ikonkę, nieraz dwie, w zależności. Na dole premie z połączenia, a, e, no i koszt odkrycia, liczba wiedźm, takie elementy. Tak, są też karty, no te takie jasne to są właśnie te miejsc mocy, są też karty specjalistów, członków rady, to mają podobne awersy do kart rytuałów. Ilustracje są bardzo ładne i klimatyczne. Ok, te karty były takie dwustronne, bez rewersów. Tutaj, jak widać, są cztery miejsca, takie cztery pojemniki. Jeden jest na karty, reszta na żetony i mipelki, które tutaj mieliśmy. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania oraz komentowania. Dziękuję.